Ta, ta, jala. Tata, to jest dobry dzień, żeby nie być martwym. Pił, jesteś martwy. Ach, jestem martwy. Ha ha ha, ram, ram, pam pam. Gruby jest martwy. Kanapka. Jestem martwy. Dlaczego gruby jest martwy? Nie wiem. Myślę, że jest to i jesteś martwy. Okej. Co tam palanty? Kto jest gotowy na a co do jasnej cholery się stało? Gruby jest martwy, gruby jest martwy, poprawnie. Ja a, a, a. Więc, czy widziałeś mordercę? Nie. Wybacz towarzyszu, znajdę go. Złapię go. I nikt nigdy znowu nie umrze. Klaskanie. Uwa a a a a a a a aga. Ten gruby jest martwy. Wiemy, kto go zabił? Nie wiem, poszukam wskazówek. Wąchanie. Co to? Broń? To dlatego gruby jest martwy. Gruby jest martwy? Tak. On umarł. Szok i niedowierzanie. A a a a. Szybko, szybko, odsuńcie się. Całus. H A H A A A A. W mojej opinii medycznej ten gruby jest martwy. Doktorku, co się stało? Moja profesjonalna opinia, gruby został zabity, nie myślę, że jest cokolwiek by się o to martwić. Więc co teraz? Skaut zapierdala do reszt. Och, no weź, patrzcie na to, cholerny gruby jest martwy. Co myślicie o tym? Tak, tak, skaucie, do domu. Och, weźcie, P F F F F F F F, niewiarygodne. Dobrze, więc wróćmy do punktu. Myślę, gruby jest martwy, gruby jest martwy, a a a. Zabiję cię. Poważnie, kto zabił grubego? Siup. To byłem ja. Tak, zrobiłem to w ten sposób. Szczał. Ból, to był żart panienki, haha. Ból, pul, beknięcie, to był ion. Super szok. Skąd wiedziałeś? Ból, nie wiedziałem. B. To też był żart. Ból, pul, hi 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 ha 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 ha. To prawda. To byłem ja. Ty potworze. Ale dlaczego o, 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 o? Ponieważ jesteś grubym chłopakiem. I co więcej brzydkim. Pierdolenie niepotrzebne, niezbyt słyszalne. Inżynier, cholera gruby, wypierdalaj, jesteś martwy, nie ty i pach, ha, ty jesteś martwy, żadna niespodzianka, więc to było idiotyczne, wolę się powiesić, G R R R R R R, jestem żywy, to miłe, ram pam. To było głupie.